Dzień dobry Państwu. Nazywam się Iwona Wolańska-Stachurska i dzisiaj chciałabym Państwu opowiedzieć o pewnej bardzo ciekawej grupie, którą mam przyjemność prowadzić i którą wspólnie z kolegą, współzałożycielem mieliśmy okazję właśnie powołać do życia, że tak to nazwę. Grupa ta to Niezależna Formacja Artystów Trio Silesia. Grupa tak naprawdę z rodowodem rudzkim, chociaż skupiająca w swoich szeregach artystów również z miast ościennych, Zabrza, Świętochłowica, Chorzowa, Katowic, ale także artystów zagranicznych z Indii, z Afryki. Troszeczkę właśnie tutaj osób z nami już współpracuje. Jako grupa istniejemy 2 lata pod tym szyldem, pod tą nazwą. Niemniej jednak grupa skupia artystów o bardzo dużym dorobku, artystów czasami tworzących już 60 lat, artystów, którzy świetny mają warsztat, świetny dorobek, jeżeli chodzi o wystawy tak krajowe, jak i właśnie zagraniczne. Są laureatami wielu konkursów krajowych i zagranicznych, mają na swoim koncie wiele nagród. My jako grupa wystawiamy się zarówno tutaj w okolicach Śląska, właśnie w Rudzie, w Świętochłowicach, w Zabrzu, Katowicach, czyli tak zwanej naszej metropolii, ale nie tylko. Mamy również za sobą już wystawy międzynarodowe, wystawy bardzo egzotyczne. Członkowie grupy Trio Silesia mieli okazję wystawiać się w Indiach, w Jaipurze. Mieliśmy również wystawę w Kalkucie. No, zostaliśmy fantastycznie przyjęci w tym kraju. Jest to kraj o naprawdę dużych tradycjach artystycznych, twórczych, a nasza kultura dla nich jest czymś egzotycznym. Trochę tak jak oni są egzotyczni dla nas, tak my jesteśmy dla nich. Właściwie w czasie naszych wystaw tłumom nie było końca. Ja zawsze się śmieję, że nawet musieliśmy w którymś momencie wypraszać ludzi z galerii, bo myśmy po prostu jej nie zamknęli. Była czynna do 20, a tam ciągle ktoś wchodził, wychodził. To trochę wygląda tak właściwie inaczej niż u nas. Tam po prostu osoby idąc chodnikiem, widząc, że coś się dzieje w galerii, że jest kolorowo, wchodzą. Nie ma oporów. No, u nas jednak Aż tak tego się nie zauważa. Tam wchodzą, pytają, rozmawiają bardzo chętnie z artystami. Zadawali nam mnóstwo pytań. Nawet jeżeli ktoś z kimś akurat rozmawiał i był zajęty, to oni się ustawiali w grzeczną kolejkę. Każdy chciał zadać to swoje pytania, pogadać z artystą. To było coś niesamowitego. Chętnie wpisują się do naszej księgi pamiątkowej. Mamy fantastyczne wpisy z dedykacjami, zarówno w języku hinduskim, w angielskim. Jak kto mógł, tak pisał. Chodziło, żeby wyrazić uznanie dla artystów, dla tego, co widzą. Tak jak mówiłam, dla nich to jest taka trochę egzotyka i ja zawsze <laughs> powtarzam to w czasie właśnie różnych opowieści o naszym życiu artystycznym. Akurat miałam okazję prezentować obraz, na którym widnieje poczta, sławna poczta w Chorzowie. I jeden właśnie z odwiedzających galerię był zszokowany, że to jest w ogóle budynek użyteczności publicznej, to jest po prostu poczta. On myślał, że to jest pałac. Więc to jest niesamowite zetknięcie kultur przede wszystkim. Przede wszystkim też mieliśmy okazję poznać artystów indyjskich tam na miejscu. Fantastyczna wymiana doświadczeń. Oni pokazywali nam swoje szkicowniki, bardzo chętnie to robią. Tam nie ma żadnego oporu, nie ma oporu też przed wymianą adresów, telefonów, nie ma jakiegoś RODO, które ich blokuje. Po prostu to jest bardzo spontaniczne. Widzi się tą taką wymianę kultury, sztuki i wszystkiego, co się z tym wiąże. Zawiązały się fantastyczne przyjaźnie w czasie tych wystaw. Przyjaźnie, które skutkują dalszymi wystawami, które zaowocowały wystawami z kolei artystów indyjskich tutaj, ponieważ jako Trio Silesia wspólnie z miastem Świętochłowice i Centrum Kultury Śląskiej mieliśmy okazję zorganizować 2 lata temu wspaniały projekt, w którym tak naprawdę wzięło udział aż 5 miast, bo między innymi właśnie Ruda Śląska, Świętochłowice jako główny gospodarz, Katowice, Zabrze, Dąbrowa Górnicza, Ogrodzieniec. I w ramach tego projektu zaprosiliśmy dwójkę artystów z Indii, żeby tutaj przyjechali do nas, przyjechali do Świętochłowic, ponieważ w Centrum Kultury Śląskiej odbyło się ich powitanie, główny wernisaż, koncert, zaprezentowali swoje prace. Oprócz tego prowadzili warsztaty, pokazywali, jak oni to robią u siebie, jakie mają techniki, czym tworzą. Jeden z artystów tworzy sadzą. To jest nieprawdopodobne doświadczenie, kiedy spod jego ręki wychodzą obrazy jakości zdjęcia. On to robi sadzą i kawałkiem papieru, to jest jego autorski pomysł. I sadzę to ten człowiek tak naprawdę zbiera z rur wydechowych samochodów.
Jest to niesamowite doświadczenie. On uczył w czasie tych warsztatów ludzi, jak to robić. Już nie mówię, jak pozyskać sadzy, bo akurat u nas na Śląsku o to nie trudno. Wystarczy pierwszy parking gdzieś tam <laughs> odwiedzić i materiał mamy, ale pokazywał, jak to robić, żeby naprawdę wyszło z tego coś niesamowitego. Nie jest oczywiście to jedyny projekt, który mieliśmy okazję organizować. Również jako grupa patronujemy różnym ciekawym wydarzeniom, czy też wspieramy właśnie w ich organizacji. W tej chwili jako partnerzy patronują wydarzeniu projektowi, właściwie zabawie 44, zorganizowaną przez pana Mirosława Badurę w Centrum Kultury Śląskiej w Świętochłowicach. Ciekawy projekt, ciekawa zabawa dla artystów, dla fotografików, dla każdego, kto chce tworzyć i zgodnie z regulaminem konkursów wpisuje się w to, czuje ten temat. To jest właśnie taki projekt na 44 tygodnie. Zresztą, jeżeli ktoś jest zainteresowany, można sobie wejść na stronę 44, zobaczyć, dołączyć do zabawy w każdej chwili. Jest też na Facebooku właśnie strona, czy raczej profil założony tej zabawy. Można podejrzeć i każdego tygodnia trzeba obowiązkowo jedną pracę na zadany temat dostarczyć. Czy to obraz, czy to zdjęcie, czy to cokolwiek innego, może być instalacja, cokolwiek, co według danej osoby, tego jak to czuje, mieści się w zadanym na dany tydzień temacie. Ja powiem tak, dzisiaj występuję tutaj solo, natomiast z przyjemnością zaproszę członków naszej grupy Trio Silesia, którzy pokażą pracę, opowiedzą o swoich, naszych wspólnych, ale widzianych każdego oczami inaczej doświadczeniach właśnie z tych wyjazdów, właśnie z tego, co robimy. Jeszcze z takich właśnie ciekawych międzynarodowych doświadczeń wystawiamy się również w Krakowie w czasie Diwali w listopadzie. To jest Święto Światła Indyjskie. I tam na zaproszenie właśnie pana Umesha Nojatila, który jest prezesem Towarzystwa Promującego Kulturę Polsko-Indyjską. Wystawiamy właśnie nasze prace, biorąc udział w tym fantastycznym wydarzeniu. Mieliśmy okazję już to robić 2 razy nawet. <laughs> No w tej chwili ze względu niestety na to, co nas wszystkich dotyka, czyli pandemię, wszystkie te nasze działania w jakiś sposób zostały ograniczone. No, wszyscy tego doświadczamy.
Takie wystawy z większą ilością uczestniczących w ogóle w tej chwili nie wchodzą w grę. Mamy nadzieję, że to się zmieni, że niebawem będziemy mogli wrócić do tego, co się dzieje. Troszeczkę żałujemy, że tak to wygląda z tymi wszystkimi obostrzeniami, ponieważ w zeszłym roku w listopadzie mieliśmy wylatywać do Mali, do Afryki, ponieważ tam mieliśmy mieć wystawę zorganizowaną w Muzeum Narodowym. To znaczy tak naprawdę ona się odbędzie, tylko nie znamy terminu. To jest po prostu nawet niemożliwe w tej chwili do ustalenia ze względu właśnie na czas pandemii, na to wszystko, co się dzieje, na obostrzenia, na utrudnienia w ogóle, jeżeli chodzi o wyjazdy zagraniczne, na wszystkie reżimy sanitarne. Jesteśmy dobrej myśli, mamy nadzieję, że to w końcu będzie za nami, wrócimy do życia artystycznego pełną parą. Będziemy w stanie ten projekt zorganizować do końca, czy raczej sfinalizować w tym momencie. No i tak naprawdę zastanawiamy się już nad kolejnymi. Na ten moment może nie będę o nich jeszcze mówiła. W tej chwili prowadzone są rozmowy, niektóre już na bardzo zaawansowanym etapie. Jest to niespodzianka dla naszych przyjaciół, sympatyków. Także myślę, że będzie o czym w najbliższym czasie też opowiadać. Tak jak właśnie wspominam, w kolejnej, nazwijmy to, edycji czy spotkaniu z Państwem, mam nadzieję, będziemy gościli również moich przyjaciół, artystów, członków grupy, którzy też troszeczkę opowiedzą, pokażą swoje prace, żeby Państwo tak troszeczkę szerzej wiedzieli, co się dzieje w Rudzie, ponieważ no, jak gdyby większość grupy tak naprawdę jest z Rudy, jesteśmy Rudzianami i gdzieś tam myślę, że oni części z nas Państwo słyszeli w wydaniu indywidualnym. Nie będę teraz nazwisk przytaczać, zobaczą to Państwo, że tak powiem, w kolejnej części, ale pewnie te osoby są Państwu gdzieś już znane. Natomiast no, pewnie niewiele osób wie, że tak naprawdę tworzymy grupę Trio Silesia i mamy nadzieję, że będziemy się dalej właśnie rozwijać w takim składzie i w takim kierunku. Dziękuję bardzo.